Lubicie ryzyko? Myślę, że tak, prawda? Lubicie ryzyko, bo lubicie życie. Ja też lubię życie, więc lubię ryzyko. I chciałbym wam opowiedzieć o ryzyku, o życiu i o prawie, które dotyczy ryzyka i życia, bo ryzyko jest dobre. Ryzyko łączy się z życiem. Jest takie angielskie przysłowie no risk, no fun. Tam, gdzie nie ma ryzyka, tam nie ma życia. Gdybyśmy starali się unikać ryzyka, to nie żylibyśmy. Ale oczywiście ryzyko musi być rozsądne. Musimy wiedzieć, kiedy i jak zabezpieczać nasze działania. Jak nasze życie ma być bezpieczne, to znaczy ma utrzymywać ryzyko w rozsądnych granicach. Dzieci uwielbiają się bawić, dorośli też się uwielbiają bawić, choć bawią się pewnie trochę inaczej. Ja mam trójkę dzieci, mam dwie świetne córeczki, jednego synka i oni uwielbiają się bawić, uwielbiają ryzyko, ale są rozsądni, to znaczy trzymają to ryzyko w takich ramach, w których trzymać je trzeba. Chciałbym powiedzieć Wam również o ubezpieczeniach. Ubezpieczenia, jak sama nazwa wskazuje, to są takie środki ekonomiczne i prawne, trudne słowa, ale damy sobie z nimi radę, które pozwalają na to, żeby ryzyko było cywilizowane, żeby ryzyko było właściwe. Ubezpieczenia chronią nas przed następstwami nadmiernego ryzyka, przed następstwami tego, co jest ryzykiem, które jest nie do zaakceptowania. Ubezpieczenia dają nam szansę na to, ażeby dostać pomoc wtedy, kiedy stanie się coś złego. Być może w szkole spotkaliście się z tym, że są propozycje ubezpieczania się na przykład od następstw nieszczęśliwych wypadków. Nieszczęśliwe wypadki to te wypadki, które mogą się zdarzyć wtedy, kiedy podejmiemy ryzyko, ale stanie się coś złego. No tak bywa. Tak bywa, ale trzeba dawać sobie z tym radę. Trzeba żyć, trzeba akceptować ryzyko, akceptować niebezpieczeństwa. Bez tego życie nie miałoby smaku. Chciałbym, żebyście już teraz, mając jeszcze nie tak dużo lat, wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi. Wiedzieli, w jaki sposób przygotować się do tych aktywności, z którymi wiąże się ryzyko. Wiedzieli, jak przygotować się, gdy chodzi o kwestię ryzyka, gdy wyjeżdżacie na obóz, gdy podejmujecie zajęcia sportowe, gdy robicie cokolwiek, co łączy się z ryzykiem.
Bo to ważne, żeby nauczyć się tego teraz, kiedy ma się jeszcze kilkanaście lat, żeby nie być zaskoczonym ryzykiem i możliwościami, które łączą się z systemem prawnym, z systemem ubezpieczeniowym. Trudne słowa, ale damy sobie z nimi radę wtedy, kiedy jesteśmy już dorośli. Na koniec chciałbym wam powiedzieć o tym, że w literaturze, wspaniałej polskiej literaturze są specjalne poematy, które mówią o tym, jak obchodzić się z ryzykiem. Jest taki mój ulubiony poemat ubezpieczeniowy. On nie jest oczywiście takim wielkim poematem, ale jest bardzo, bardzo, bardzo fajny. Ja go bardzo lubię i nie mogłem się oprzeć temu, żeby wam przeczytać krótką, fajną bajkę o ryzyku. Pewnie ją znacie. To jest wierszyk Skakanka Juliana Tuwima, napisany bardzo, bardzo dawno temu, przeszło 70 lat temu, ale doskonale on ilustruje to, w jaki sposób należy traktować ryzyko, jak bardzo należy się z nim oswajać, jak bardzo należy je mądrze wykorzystywać. Julian Tuwim, Skakanka. Żeby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Prawda. Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała. Prawda? Bo figlować bardzo miło. A bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać. Trudno. Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może 20 innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są. I wesołe, i nic im się nie stało. I dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać, tak skakać, żeby nic się nie stało, bo inaczej co by za życie było, prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak się to robi. Niech dorośli wiedzą, jak się do tego przygotować. Niech dorośli robią to rozsądnie. Rozsądnie mogą robić to również dzieci. I dorośli, którzy byli wcześniej dziećmi, którzy się tego nauczyli. Dziękuję i zachęcam Was do uczestnictwa w Kolorowym Uniwersytecie Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Dziękuję.